Cześć, z tej strony Sombra i witam was już w drugiej części naszego pay-per-view, jakim jest TLC. I teraz zaczynamy no trochę od zmodyfikowanego meczu względem tego, co mieliśmy przewidziane tak naprawdę, ponieważ przed nami będzie teraz Fatal 4-Way o United States Championship pomiędzy między innymi Bronem Breakkerem, który już zmierza do ringu, a także byłym mistrzem Ilią Dragunowem, także byłym mistrzem Sheamusem oraz nowym mistrzem, jak jest Trick Williams. Trick Williams, który wszystkich zaskoczył na ostatnim smackdown, kiedy mieliśmy walkę właśnie o pas Stanów Zjednoczonych pomiędzy Sheamusem a Ilią Dragunowem. Sheamus, który zażyczył sobie walki 1 na 1 po tym, jak pokonał Ilja Dragunowa tuż przed SummerSlam, a potem nie dostał swojej szansy na rewanż, no i zdobycie pasa tuż właśnie po SummerSlam, kiedy to Bronn Breakker no, wtrącił się do walki, no i nie zobaczyliśmy wyniku walki pomiędzy Sheamusem a Ilią Dragunowem. No i w tym momencie ta walka odbyła się na ostatnim smackdown, gdzie Ilja Dragunov przegrał z Sheamusem. No, Ilja Dragunov, który wcześniej w ogóle nie przegrywał, teraz z Sheamusem już drugi raz przegrał, no i stracił swój tytuł, ale no Sheamus nie mógł się długo nacieszyć tym tytułem, ponieważ od razu swoją szansę zauważył w tym wszystkim Trick Williams, który zjawił się z walizką Money in the Bank i stwierdził, że no, on chce zyskać ten pas, na którym miał chrapkę od samego początku, jakim jest United States Championship. No ja mam już byłego mistrza, który no, mistrzem był przez jakieś 3-4 minuty może, ale no, myślę, że teraz będzie w tym Fatal 4-Wayu starał się odzyskać tytuł, który stracił na rzecz właśnie tej osoby. No i zobaczymy, czy publiczność będzie skandowała razem tutaj z Trickiem. No tak, nie mrawo, więc chyba jednak publiczność nie jest przekonana, ale widzimy, jak ten tytuł się prezentuje tutaj na biodrach Tricka Williamsa. No świetnie on wygląda i no myślę, że Trick Williams będzie robił wszystko, żeby ten tytuł jednak zachować. No ale czy pokona kogoś takiego jak... No jednak tutaj jest porządna stawka, jest Bronn Breakker, Sheamus, Ilja Dragunov. No wiemy, że z Ilią Dragunowem Trick Williams nie potrafił sobie poradzić w przeszłości. No i myślę, że no dla niego by to najfajniejsze było jednak przypiąć właśnie Rosjanina, ale że to się uda. Od razu widzimy, że Trick Williams rusza na Ilja Dragunowa, ale Ilja Dragunov także rusza od razu na Tricka. Tam Sheamus od razu z Bronem Breakkerem zaczyna się bić. Uj, tutaj potężny slam od Ilja Dragunowa, ale tutaj już łapie nogę Rosjanina Trick Williams. I nowy mistrz Stanów Zjednoczonych. O, wymierza teraz w parterze ciosy od razu.
No i zobaczymy, jak to się wszystko rozwiązało. I tutaj Trick Williams, a i został zaatakowany przez Brona Breakkera i nie miał szansy trochę na to, żeby coś więcej zrobić. I teraz, oj, od razu kendo stickiem dostaje na twarz Trick Williams. Sheamus się tutaj nie patyczkuje, jakby to mogło zabrzmieć z kendo stickiem. Widzimy, nieprzytomny już leży Ilja Dragunov. Ilja Dragunov już krwawia, mamy dopiero jakąś drugą minutę meczu, więc no. Ale Ilja Dragunov jaka wytrzymałość. Dostał wcześniej cios niż Ilja Dragunov, a podniósł się później. Co, mamy Russian Leg Sweep? Nie. Mamy pin? Nie, też nie mamy. Taki powerbomb zmodyfikowany. Już do pinu przechodzi, ale tylko do, no ledwo dwóch policzył sędzia. Trick Williams się podnosi, Sheamus się wysuwa poza ring. Ale co tutaj robi Trick Williams? Czy on tutaj będzie chciał skakać? No tak myślałem, ale. Oj, ale został teraz złapany przez Brona Breakkera. Tutaj Trick Williams, no wie, że musi uważać na Sheamusa po tym, jak no zabrał mu tytuł Stanów Zjednoczonych, więc z pewnością Irlandczyk będzie tutaj chciał się zrewanżować za to wszystko. Chociaż widzimy, że Trick Williams bardzo jest skupiony na Ilja Dragunowie. No, czy nie zgubi to wszystko i czy nie zostanie też no, dosyć krótko panującym mistrzem mimo wszystko. Ale mamy szybki elbow drop jeszcze z środkowej liny. Ale to wszystko jeszcze nie wystarcza i Trick Williams na trzecią linę, no ale nie trafiał w nikogo tym double axe handle. W tym momencie wysuwa się ring razem z Ilią Dragunowem, tam już sięga po co? Po krzesełko sięga Trick Williams i od razu częstuje nim Rosjanina. Teraz szybko wraca do ringu. Oj, nie zdążył wymierzyć ciosu. Od razu Bron Breakker dostrzegł zagrożenie. A i tutaj mamy kontrę od Tricka Williamsa. Sheamus od razu próbuje się wziąć za niego. Tutaj mamy, będzie White Noise i mamy White Noise dla mistrza Stanów Zjednoczonych. Zobaczymy, czy się źle nie skończy teraz dla Tricka Williamsa. Oj, mamy cios pasem, znaczy krzesłem, ale jednak uniknął tego Trick Williams. Teraz zwija się z bólu w ringu po tym, jak otrzymał jakiś cios. Teraz chyba Brogue Kick się szykuje. Szykuje się Brogue Kick, ale wszystko to przerywa Ilja Dragunov. Oj, mamy szybki spin kick. Ale może teraz ujrzymy, tak jest. I czy przejdzie po tym wszystkim do pinu? Przechodzi do pinu. A mamy też Celtic Cross. Mamy jeden, mamy dwa. A i odkopuje Ilja Dragunov, ale też przerywa wszystko Sheamus. Ale tam zobaczyliśmy Celtic Cross, więc to zaraz może być. Oj, mamy tutaj double team. Oj, <laughs> dwóch byłych mistrzów mści się na byłym Mr. Money in the Bank. Trick Williams już się wysuwa z ringu obolały. Nieprzytomny leży Bron Breakker w środku, po tym jak otrzymał Celtic Cross od Sheamusa. No ale co teraz planuje każdy z zawodników? Ilja Dragunov wraca do ringu.
Oj, jakiś dropkick, ale chyba nie wiem, co on w sędziego mierzył. Tak to wyglądało trochę. Mamy Irish Whip. Rozpędza się Sheamus, mamy od razu splash na Tricka Williamsa. Sheamus od razu podnosi swojego rywala. Mamy kontrę. Teraz Trick Williams bierze się, znaczy Ilja Dragunov bierze się za Tricka Williamsa. Oj, Big Boot nietrafiony. Kontra od Ilja Dragunowa. Żebyśmy zaraz jakieś torpedo Moscow znikąd kompletnie nie zobaczyli. Teraz mamy jeszcze, oj, szybki suplex. Powalony Trick Williams wysuwa się poza ring. Powalony mocno. No i co teraz? Mamy, oj, chyba kręgosłup złamany u Brona Breakkera będzie po tym wszystkim. Ale teraz Sheamus otrzymuje cios prosto w głowę tym krzesełkiem. No i co Ilja Dragunov będzie planował, ponieważ to on rozdaje karty. On tu przypina Brona Breakkera. Trick Williams już biegnie do ringu i oj, udało się chyba w ostatniej chwili przerwać pin, bo mogło się to bardzo źle skończyć. Ale tutaj rozpędza się Trick Williams, ale się zawiesił chyba. I zobaczymy Electric Chair. Mamy Electric Chair od Ilja Dragunowa. No i co Sheamus tutaj planuje? Być może jakiś... Ale mamy Spear od Brona Breakkera kompletnie znikąd. Ale Trick Williams już jest na nogach, więc przerywa pin od razu. Tutaj niebezpiecznie się robi bardzo. Mamy... Oj, elbow drop, ale trochę nietrafiony od Tricka Williamsa. No, mistrz póki coś niezbyt dobrze wygląda w tej walce, mam wrażenie. Trochę jakby zagubiony czasami. Bron Breakker też, no jakieś tam swoje 5 minut miał, ale bez przesady niestety. Trick Williams już wraca do ringu. Oj, mamy trick knee dla Sheamusa. Ale szybki jeszcze roll-up. Może nie zauważył niczego rywale. Mamy jeden, mamy dwa, ale odkopuje Sheamus w ostatniej chwili. Mamy potężny jeszcze chyba Brainbuster jeszcze od Brona Breakkera dla Ilja Dragunowa. Oj, Brogue Kick! Brogue Kick, no. I Torpedo Moscow. Czy Ilja Dragunov odzyska w tym momencie tytuł? Co robi Ilja Dragunov? Czemu on nie przychodzi do pinu? O, teraz się chyba... Ale do Tricka Williamsa. Ale Trick Williams odkopuje, no on już trochę odczekał po tym wszystkim. I mamy jeszcze szybki neckbreaker. Oj, tutaj nietrafione ciosy. Szybki roll-up od Tricka Williamsa, ale wszystko przerywa Sheamus w sekundę. Oj, co tutaj mamy? I szybki spinning kick, też nietrafiony. Trick Williams wyrzuca Ilja Dragunowa z ringu. A nie, to jednak jest kontra i wraca od razu Ilja. A tak potężnie clothesline jeszcze szykuje Bron Breakker. No kto wyjdzie tutaj mistrzem z tej walki, to ciężko chyba stwierdzić tak naprawdę. No, każdy z tych zawodników wydaje się tak zmotywowany i tak pewny tego wszystkiego. Tutaj jedyny Trick Williams teraz pobijany za ringiem, ale już się powoli podnosi. Bron Breakker za to się wziął za Sheamusa. Co planuje Ilja Dragunov? No on się musi odwrócić, ponieważ... Oj! Trick Williams trochę nie wie, co się dzieje. Chyba go trochę oszołomił Ilja Dragunov.
Tutaj, no do pinu może przejść Trick Williams po tym trick knee, ale chyba przerwie Sheamus, czy przerwie? I w ostatniej chwili przerwa, no już myślałem, że nie zdąży. I mistrz obroni swój tytuł, ale jednak dał radę w ostatniej chwili tutaj rzutem na taśmie się rzucić dosłownie Sheamus i powalić Tricka Williamsa, który już przypinał. Oj, mamy spear dla Tricka Williamsa. Sięgał po kendo stick, ale znikąd dostał spear od Bron Breakkera, ale odkopuje, po nawet jednym nie odkopuje, no. Co tutaj robi Trick Williams, to ja nie wiem, no po Brogue Kick odkopuje po jednym. Tutaj nawet do jednego sędzia, czy po tym spearze potężnym od Brona Breakkera. No i <laughs> jeszcze później Bron Breakker próbował poddać swojego rywala, ale co tutaj mamy? Oj, potężny suplex. Co tutaj planuje Bron Breakker? Oj, potężnie rzuca na prawo i lewo Trickiem Williamsem, ale zaraz możemy kolejny spear obejrzeć od pretendenta. Mamy Spinebuster, no. Wbity w ziemię tutaj został teraz Bron Breakker. Znaczy Trick Williams przez Brona Breakkera. Ilja Dragunov i Trick Williams leżą obolali za ringiem. Ale teraz Trick Williams się podnosi szybko. Oj, ale troszkę za długo zwlekał. No i Ilja się pospieszył i szybko powalił na ziemię mistrza Stanów Zjednoczonych. Ale co on tutaj? Nie! Oj, ten potężny łokieć prosto na twarz, no nieprzytomny Trick Williams, ale no gdyby to było w ringu, to może by to miało większy sens, no ale poza ringiem, no chyba że to jest jakaś akt zemsty, no ciężko stwierdzić, co ma w głowie w tym momencie Ilja Dragunov. Wiemy, jak on nieprzewidywalny potrafi być. Teraz Ilja Dragunov szuka czegoś pod ringiem. No co on stąd ściągnie? No, mamy baseball bat, no teraz ruszę jeszcze, że Bron Breakker, ale tam już shoulder tackle od niego. Ale Trick Williams może zwietrzyć tutaj jakąś okazję. Może na Sheamusie coś mu się uda wykonać jakąś akcję. Tutaj Trick Williams bierze sobie kendo stick do ręki. Oj, on chyba chce tutaj Sheamusa mocno pokarać. Oj, mamy w plecy potężne uderzenie i teraz dalej będzie go bił. Oj, jeszcze na twarz. Jeszcze raz? Nie, tym razem już Sheamus dał radę to skontrować. Trick Williams, może on tutaj coś jeszcze... Oj, chyba będziemy mieli znowu... Mamy White Noise? Mamy White Noise po raz drugi, no to wszystko może zakończyć ten pojedynek. Tam resztę rywali, nieprzytomna poza ringiem. Mamy jeden, mamy dwa, ale Bron Breakker w ostatniej chwili znowu wszystko przerywa. Mocno bolały tutaj, ale mamy szybki roll-up, ale wszystko widzi Ilja Dragunov, ponieważ Brogue Kick już tam otrzymał Bron Breakker. No i do pinu przychodzi Trick Williams, no trochę odważnie przy tym, jak stoi nad nim Rosjanin. No i teraz tylko Trick Williams pozostaje w ringu razem z Ilią Dragunowem. Ale czy ma tu coś do zaoferowania jeszcze mistrzom Zjednoczonych? No, póki co on otrzymał Torpedo Moscow od Ilja Dragunowa. Nieprzytomny w ringu stoi Sheamus. I Ilja Dragunov odzyskuje tytuł Stanów Zjednoczonych. No Trick Williams długo się nie nacieszył niestety tym pasem.
Za to Ilja Dragunov po raz kolejny zostaje mistrzem Stanów Zjednoczonych. Uj, jaka to była akcja, jaka zawiłość tej akcji, no każdy tutaj miał tak naprawdę szansę wygrać, ale finalnie to Rosjanin odzyskuje tytuł, który stracił na ostatnim SmackDown. No i myślę, że wszystko to sprowadzi się do tego, że po raz kolejny zobaczymy walkę wielu osób. Myślę, że między innymi teraz między Ilią Dragunowem, Sheamusem, a Trickiem Williamsem. No jako, że wszyscy ci trzej byli mistrzami, no i chyba każdemu z nich przysługuje rewanż, więc co nam przyniesie kolejny pay-per-view? Zobaczymy. Tymczasem ja już was zapraszam na kolejną walkę, jaką jest TLC match. I czas już na kolejną walkę, jaką jest TLC match. Jest to TLC match między Wade'em Barrettem a Johnem Ceną, czyli były mistrz interkontynentalny Wade Barrett, który stracił swój tytuł na SummerSlam po tym, jak John Cena troszkę pokazał nam stronę, z jakiego nigdy nie znaliśmy, ponieważ John Cena pokazał się jako heel. No i czegoś takiego jeszcze nie widzieliśmy, ponieważ John Cena wykonał low blow, które pozwoliło mu na to, żeby zyskał tytuł interkontynentalny. Później widzieliśmy rewanż pomiędzy tymi zawodnikami na Raw tuż po SummerSlam, ale wtedy również Wade Barrett nie dał rady pokonać Johna Ceny, ponieważ John Cena pojawił się trochę w innym nastroju, wystroju raczej, nastroju pewnie też, ponieważ no, miał na ramieniu opaskę Nexus, a w walce interweniował no, chyba nowy nabytek Nexus, nowego Nexus, jakim pod wodzą Johna Ceny, gdzie no, miał opaskę też inny zawodnik, który zapewne pojawi się razem z Johnem Ceną tej walki, a był nim, no widzimy tutaj dalej z tą opaską Nexus John Cena, czyli raczej nie przewidziało nam się to, tylko faktycznie tak, to jest nowa rzeczywistość. No i właśnie ta osoba w tle, czyli Carmelo Hayes, który również ma opaskę Nexus u siebie. No i mamy nowe Nexus na razie, takie dwuosobowe. Ale kto wie, czy John Cena będzie chciał rekrutować dalej. No myślę, że przekonamy się niedługo, jaki będzie finał tego wszystkiego. Najpierw zobaczymy, czy Wade Barrett da radę w tym TLC meczu pokonać Johna Cena. Na razie to John Cena, oj. No jednak trochę lata mają znaczenie tutaj chyba. Obijany mocno przez Wade'a Barretta. Teraz no, John Cena z problemami. Bo tutaj Wade Barrett chyba stara się ruszyć za Carmelo Hayesem. Mamy jakieś ironiczne oklaskiwanie od Carmelo Hayesa. Oj, teraz mamy zderzenie. Tutaj Wade Barrett od razu sięgał po to krzesełko. Chyba pragnie on zemsty bardzo dużej na Johnie.
No i co tutaj robi John Cena? No, Wade Barrett ruszył po drabinę, no ale teraz John Cena rzucił krzesełkiem, <laughs> ale chyba niewielki to dało efekt. Wade Barrett bardzo się zajął tą drabiną i tak zapomniał chyba o tym, że John jeszcze też jest w ringu. No teraz sidewalk slam od Wade'a Barretta. No John Cena, no póki co niezbyt dobrze mu idzie, ale myślę, że to jest taki typowy John Cena trochę, który zawsze musi na początku trochę oberwać, żeby później jednak coś już dobrego zobaczyć i zwyciężyć nagle. Teraz drabinę bierze John Cena i od razu uderza Wade'a Barretta nią. Teraz nie wiem, chciał chyba rzucić, ale trochę jednak duże gabaryty ma ta drabina. A, to ułoży sobie. No i czyżby John Cena już myślał o tym, żeby zakończyć ten pojedynek? Nie. John Cena rusza na narożnik. No i takich rzeczy. Oj, oj, oj. Trochę tutaj przeliczył się John Cena i crossbody zostało złapane. Znowu ten monkey flip, no co ten John Cena jakieś takie nowe ruchy tutaj wykonuje. Zrusza tutaj szukać czegoś. No, jest to TLC match, więc mamy jeszcze trzecią rzecz, której nie zobaczyliśmy. Jest to stół. No i to też może być dosyć groźny przedmiot w tej walce. No i zobaczymy, czy John Cena da radę tutaj coś złamać ten stół. Jakieś AA zobaczymy. No ale póki co na razie ta walka taka no stosunkowo spokojna i wyrównana jednak. Już teraz no i widzimy te potężne ciosy, które spadają na głowę Johna Cena. No wiemy, że oj, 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 chyba zobaczymy. Tak, Wasteland, oj, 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 oj. No i John Cena już w poważnych tarapatach. Zaraz możemy zobaczyć koniec tego pojedynku tak naprawdę, jak tak dalej pójdzie. Ale tutaj John Cena nie da się złapać na coś takiego. Oj, ale bardzo wolno rusza John Cena na tę drabinę. Na Wade Barrett już zaraz pas zdąży ściągnąć. No i to źle wtedy będzie wyglądało dla Johna Ceny. Ale co tutaj planuje John Cena? Zrzuca Wade'a Barretta. Ale co robi John Cena? Co robi John Cena? John Cena skacze. Oj, powerbomb! Jakiś powerbomb od Wade'a Barretta. Tak jest. Oj, to się może zakończyć zaraz bullhammerem. Nie, jednak Wade Barrett. Oj, mamy prawie, że bullhammer, też łokieć, ale jednak nie aż tak bolesne, jakby to było od bullhammera. Od razu tam rusza po krzesełko Wade Barrett. Być może chce on wykończyć Johna Cena, ale ten rusza szybkim crossbody. Teraz Wade Barrett wysuwa się poza ring. No, zauważył, że może być niebezpiecznie dosyć. Mamy dropkick od Johna Ceny. Od razu się po tym wszystkim podnosi Wade Barrett. Jeszcze szybki. Oj, też taki sidewalk slam trochę. Czyżby jakiś... Mielibyśmy tutaj You Can't See Me? Oj, nie, jednak nie You Can't See Me. Co tutaj planuje John Cena? Po raz kolejny ten sam sidewalk slam chyba.
Może jakieś STF od Johna Cena zaraz zobaczymy. A może też zobaczymy, czyżby mamy Attitude Adjustment. Tak to wszystko wygląda. I mamy jej od Johna Cena, ten pada nieprzytomny na matę. No co tu planuje John Cena? Póki co bierze drabinę. Dziwne, że ją składa, ale może John Cena jeszcze nie myśli tutaj o zakończeniu tego pojedynku. Rzuca ją po prostu na matę. Co tu robi John Cena? Co zrobił John Cena właśnie? Chyba Johnowi się troszkę pomyliły jego lata. To już nie są te lata, John, żeby robić jakieś crossbody na pół ringu. No ale dobra, no póki co źle to wygląda dla obecnego mistrza interkontynentalnego. Ale zobaczymy, może John Cena jeszcze <laughs> tutaj czymś zaskoczy. Oj, ale zaskoczy nas zapewne Wade Barrett zaraz swoim bullhammerem. Oj, mamy bullhammer i pada nieprzytomny John Cena na matę. No i źle to wygląda dla niego, ponieważ zaraz się może wspiąć na drabinę Wade Barrett. Ale trochę mu tu przeszkadza John Cena leżący na samym środku, mam wrażenie. Oj, Carmelo Hayes sobie przypomniał, że to jest walka bez zasad. Nie, chyba jednak sobie nie przypomniał. Oj, za długo się zbiera Wade Barrett z tą drabiną i od razu rusza po niego John Cena. Oj, teraz potężny cios na tułów. Oj, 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 źle to wygląda. Póki co dla Wade'a Barretta mamy Irish Whip do narożnika. Ale tutaj John Cena po raz kolejny Attitude Adjustment. Chyba tak. I mamy kolejne AA od Johna Ceny. Ten próbuje się podnieść, ale chyba trochę jest obolały, mam wrażenie. Teraz zbliża się tutaj do Wade'a Barretta i może teraz zobaczymy to You Can See Me. Mamy You Can See Me. Rozpędza się John Cena. I mamy Five Knuckle Shuffle. No i pada Wade Barrett nieprzytomny. Tutaj John Cena sięga już po drabinę. Ustawiam sobie pod zdobycie tego tytułu. Ale co tutaj jeszcze planuje John Cena? On chyba tego tak nie chce zakończyć. Co planuje zrobić John Cena? Czyżby jakiś superplex? Oj, ale tutaj skontrowany, no i przez stół chyba nie poleci tutaj Wade Barrett. Teraz mamy, no John Cena, no będzie dalej próbował, może tym razem się to uda. No znowu kontruje <laughs> Wade Barrett. Ale czy, oj, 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 teraz dropkick nie trafiony od Johna Ceny. Mamy kontrę. No i co tutaj planuje John Cena? Mamy Attitude Adjustment, no ale czy trafi na ten stół? Czy trafi na ten stół, czy jednak... I mamy Attitude Adjustment na stół. No i pada Wade Barrett. Nie pada Wade Barrett. Czemu Wade Barrett od razu wstaje po tym wszystkim? John Cena chyba bardziej trochę tutaj był obolały po tym wszystkim. Nie wiem, co tu się właśnie stało. Mamy Stunner. Nie. Mamy Big Boot. Też nie. I John Cena. Mamy Shoulder Tackle.
Kolejne shoulder tackle. No i co teraz mamy? I będzie wyniesienie. No i chyba zobaczymy po raz kolejny attitude, nie attitude adjustment, ale You Can See Me. Oj, ale skontrowane. No i dał radę skontrować to Wade Barrett. Ale mamy też kontrę od Johna Ceny. Co tu planuje John Cena? Mamy dużo kontr. Oj, mamy Bullhammer? Nie. Już myślałem, że Bullhammer z takiego rozbiegu. Oj, tutaj wstaje od razu John Cena. Mamy clothesline nietrafiony. I mamy Future Shock DDT. Nie, mamy taki Chicken Wing Suplex trochę, coś w tym stylu. Nieprzytomny John Cena na macie, ale za to Bullhammer. Nie, to jednak nie był jeszcze Bullhammer. Po prostu pięścią, ale to też musiało boleć. Oj, na trzecią linę wybiera się tutaj Wade Barrett, co on stamtąd planuje. Ale John Cena zaczął się podnosić i chyba to pokrzyżowało plany trochę pretendenta do tytułu interkontynentalnego. Co tutaj robi Wade Barrett? On sam nie wie chyba, jak to może zakończyć wszystko. Wraca do ringu. Mamy Irish Whip dla Johna Ceny, ale ten wypada. No ale to może dać tutaj coś. Nieprzytomny jest John Cena, no jest mocno pobijany. No Carmelo Hayes powinien tutaj pomóc swojemu mentorowi, ale zbyt długo zwleka. John Cena teraz już się podnosi. Widzi tam zagrożenie, że Wade Barrett jest już na drabinie. Obijany Wade Barrett jest z parteru. No tutaj próbuje go zrzucić John Cena. No i udaje się zrzucić Wade'a Barretta z tej drabiny. No i co tutaj planuje jeszcze John Cena zrobić? Jak on to planuje rozwiązać, żeby no dać radę tutaj pokonać Wade'a Barretta? Na razie obijany jest w narożniku potężnie Wade Barrett. John Cena chyba sam jest zagubiony trochę, co on chce zrobić tak naprawdę. On sam chyba nie wie, jak może pokonać kogoś takiego jak Wade Barrett. Tutaj mamy o, potężnie jeszcze suplex od Johna Ceny. No i kolejne You Can See Me. No poprzednie się nie udało, tam zobaczyliśmy kontrę od Wade'a Barretta wtedy. Ale teraz rozpędza się John Cena. Oj, duży rozpęd, więc to będzie mocne uderzenie. No i tutaj już czeka John Cena. Czeka John Cena na to, żeby wykonać ten już ostateczny finisher. Mamy You Can See po raz kolejny. Kopnięcie, wyniesienie na barki. I mamy Attitude Adjustment. No pada na matę nieprzytomny John Cena, ale może będzie miał tyle sił, żeby się podnieść i wejść jeszcze na ten narożnik. Znaczy na narożnik, na drabinę. Wspina się John Cena, no i chyba czy John Cena tutaj sięgnie po tytuł interkontynentalny. No, próbuje go ściągnąć. Wade Barrett się już podnosi. John Cena ma ostatnią szansę i I jest tytuł ściągnięty. John Cena broni tytułu interkontynentalnego przeciwko Wade'owi Barrettowi. No, John Cena tutaj stosunkowo uczciwie jak na niego. Ale tutaj wyrównana bardzo walka była pomiędzy tymi dwoma zawodnikami. No ale finalnie to John Cena okazał się lepszy. No i Wade Barrett musi trochę wyjść ze smakiem, że no nie dał rady odzyskać tego tytułu. Oj, tutaj coś się dziwnego stało. Nie wiemy czemu, ale Carmelo Hayes też dostał chyba swoją zabawkę. Tak, żeby też mógł się cieszyć. No okej, no. <laughs> No i tym ciekawym akcentem kończymy ten odcinek TLC. Ja już wam dziękuję za oglądanie, stawiajcie lajki, subskrypcje, komentarze i widzimy się już niedługo w kolejnej części tego pay-per-view. Ja się z wami żegnam. Cześć!